Witam. Chciałem zachęcić do zapoznania się z tą książką o aferze grypowej, o tym, co naprawdę się wydarzyło w naszym kraju, o czym niewiele wiemy, co naprawdę zrobiła ówczesna minister zdrowia Ewa Kopacz i ile było ofiar, bo tego też nie wiemy. To była, proszę Państwa, jedna z największych chyba afer III Rzeczpospolitej. Warto się dowiedzieć, jak było naprawdę.
Największą zasługą pana Artura Dmochowskiego jest to, że on, jako jedyna osoba w zasadzie jako nie lekarz, był w stanie to zrozumieć. Na czym polegała tragedia. Moim zdaniem Ewa Kopacz, żeby przykryć fakt, że nie zdążyła zamówić tych szczepionek, bo robiła różne ruchy, żeby zakupić. To do Szwecji się udawała, wysłanników wysyłała, różne rzeczy. Pamiętacie, najpierw chciała zakupić, potem nie chciała, potem mówiła, że szkodzą, potem mówiła, że już nie potrzeba i tak dalej. Potem grypa sama wygasła, ale najgorszą rzeczą, że żeby przykryć to, że nie kupiliśmy tych świńskich, a mieliśmy zwykłe, było to, żeby jak najdłużej przed ludźmi ukrywać, że do nas już przyszła ta świńska grypa.